Hej i siema, z tej strony Dubbing kropka p l. Dzisiaj to już ogólnie trzeci odcinek Happy Wheelsów. Długo nie będę tłumaczył. Mam do, dla was pewną informację. Wiem, że wszystkie moje filmy są nudne, ale ci, którzy po prostu lubią moje filmy, mogą zrobić dla mnie level. Tak, yy, ma być napisane dubbing kropka p l. Napiszę w sumie, yy, pokażę w seraczu. Oj, przepraszam, małe cięcie miałem. Ma być yy, tak napisane i na przykład, nie no, przepraszam za to cięcie, ale ustawiłem sobie backspace'a e, jako przerwę i na przykład to usuniemy. Super level. Na przykład coś takiego, tylko musi być napisane D z dużej i dubbing kropka p l. I tam robimy. Dobrze. No to zaczynamy nasz Happy Wheels. Jetboy Extreme. Extreme. Extreme Jetboy Space. Zaczynamy i latamy, dobra. Yy, do góry w, idziemy naprzód, w dół idziemy do dołu, znaczy do tyłu. Shift. Dobra, wiem. Już. O, możemy latać, jak miło. O, ale przyspieszenie. Mam pomysła. Ale fajne. Ciekawy level. Ciekawe, co później będzie. Strzelają do nas. <laughs> Nie macie z nami szans. Ze mną. Tak właściwie. Czy to jest armia Hitlera, czy co to jest? Próbują mnie zabić hitlerowscy. Masz po ryju, masz po ryju, masz po ryju, masz po ryju. Gościu z kataną. Masz po ryju, masz po ryju, masz po ryju. Wziąłem sobie shotgun na, pamią- na pamiątkę. A ty co tam robisz, panie gruby? Slow motion. Puf. Kurde, nie mogę się zatrzymać, co jest? Stop! Co jest? O dobra, zmiażdżyłem ich chociaż. Nie mogę się ruszać. Dobra, spróbuję się jakoś stąd wydostać. Wow, coś tam płynęło. Mam nadzieję, że będę uwolniony, jak ten czarny ekran zniknie. Nie, ja chcę być uwolniony. Odwalcie się. Przynajmniej mogę płynąć.
Wydaje mi się, że trzeba zrestartować level, bo troszeczkę za szybko to robiliśmy. Ale dosyć ciekawe to jest. Dobra. Wiem, że trzeba czekać na screena, ale nie, nie będę już was tutaj zanudzał. Robimy to najszybciej, jak możemy, żeby mieć więcej czasu na inne levele. Wow, ale on na serio szybko biegnie. Armia Hitlerów mnie goni. A raczej ja gonię armię Hitlerów. Hitlera, sorry. Ta, telewizor na mnie chciałeś zrzucić. A ty z bazuką latasz. Dobra, tutaj będzie ten Hitler, że tak powiem. Czemu? Aha. Bug. No dobra. Nie, ja nie chcę stąd wypłynąć. No. Dobra. Biegnę za nim. Co? Krótki ten level. Wow. Wow. O, czeka nas walka z bossem. Dawaj. Dawaj, koksie. Bum, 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 bum. Mnie świetny. A! Nie, zostaw mnie. Bum. Pokonałem Hitlera! Pokonałem Hitlera! Jest! Pokonałem Hitlera. Nigdy tego nie zapomnę. It's possible that. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Poczekajcie, cięcie małe. Albo nie, dobra. Daddy, no! Yes, you are! No kurde. Yes, you are. Fuck you, bitch! No! I don't care! Pff. Muszę przeżyć. O, kopniak! I don't care! No i nawet nie trafiłem. Kopniak. A masz. I zjeżdżaj, kursor.
Fuck you, bitch! Zabiłem cię. Twoją matkę też niedługo zabiję. Mm, hmm, hmm. Draw Pogo Challenge. Lubię Pogo Challenge. Testing if you if uh, not an op. Serio, takie łatwe. Jeśli to będzie takie łatwe, to ja stąd wyjdę. Hmm. Zrobię to jednym przyciskiem. A jednak nie zrobię. Ale przynajmniej mu urwałem głowę. Dobra. Jednym przyciskiem. Ech, dobra, zrobię to normalnie, bo inaczej się nie da. Po, co, po gówno mi tu jest ta piłka. Idź stąd, piłka. A to jest jego głowa, ojejku. Nice, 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 nice hajs. Ja chciałem to zrobić jednym przyciskiem.
Oh boy, that was delicious.
Wiem, pyszne, nie? To ciastko. Łatwe to było. To było łatwe, znaczy się. I damy jeszcze rope swinga na koniec. O ile to za długo nie potrwa. No dobra, wiem, że Z, Jezu, nie jestem głupi. Dobra, tak trzeba. Nie, moja ręka! Zostawcie moją rękę. Urwie mi ją, urwie. No, ja myślałem, że mi urwie. Mi tylko się połamała. Nie, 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 nie. O! Czyżby do rope swingów nie było potrzebne ręce? Nie wydaje mi się. Wait, espera. Aha. Czyli do rope swingów, jak widać, niepotrzebne są ręce. Dobra, potrzebne. Teraz muszę trafić. No nie, moje głupie nogi. Szybciej, nie mam całego dnia. Moja nóżka. Moje części ciała. No dawaj, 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 koksie, dawaj, koksie, dawaj, koksie. Co tak wolno, co tak wolno, co tak wolno, co tak wolno. Dobra. Żebym sobie teraz nóg nie połamał. Tu też mi ktoś otworzył przejście. Zgaduję, że to moja nóżka? Tak. <clears throat> Muszę się tego złapać. Uwaga. Zjeżdżaj, ku-, zjeżdżaj kursor, znaczy się.
I wygrany level. To tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Narka, ja byłem dubbing kropka p l. Pamiętajcie, róbcie levele dla mnie. Oczywiście ci, którzy chcą, musicie napisać, yy, musicie napisać dubbing kropka p l i tam nazwę levela. Czyli na przykład dubbing kropka p l uciekaj przed policją, dubbing kropka p l siedzisz na kiblu i tak dalej. Dobrze, więc narka.